Odkąd zostałem raperem, ona to trapiszą. Pacjentki do mnie piszą, a ja strzelam jak kapiszą. Nie jestem jubilerem, ale łapiesz mnie za wisior. Jebie fałszywą scenę, te kurwy kakę liżą.
Odkąd zostałem raperem, ona to trapiszą. Pacjentki do mnie piszą, a ja strzelam jak kapiszon. Nie jestem jubilerem, ale łapiesz mnie za wisior. Jebie fałszywą scenę,
te kurwy kakę liżą.
Najebałem się jak patus, ona mówi, że to skun. Traf na pół etatu, dlatego zdejmuję bluzkę. Dopada mnie fatum, bo nawinąłem o kurwie. Robię dużo trapu i zapraszam na domówkę.
Nie chcę się zrelaksować, tylko kurwa zroleksować. Wuda, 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 a potem woda sodowa. Wylałem na stół rok i się cała lepi loża. Jestem tak odjebany, że aż mógłbyś mnie pochować. Odkąd zostałem raperem, ona to trapiszą. Pacjent...
Niech tam Matuś będzie zła. Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela zawsze gra. By potańczyć przy staweczku, Matuś jej nie puściła. Jak tu usłuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do poleczki, ale Matuś będzie zła. Matula mnie obije, niech się gniewa, co mi tam. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał.